Torebka.
Zero.
Mm, dom.
No, takie trzydzieści.
Mm, krzesło.
Czterdzieści.
Drewno.
<laughs> Nie, zero.
Mm, mikrofala.
Zero.
Co? Czyli dom. Mieszkanie.
No trzydzieści, tak samo jak dom.
Kawalerka.
<laughs> Też trzydzieści.
Drzwi.
Mm. Trzydzieści.
Łóżko.
Trzydzieści.
Co? Budynek.
Trzydzieści. Nie, to w ogóle zero.
Podłoga.
Mm-mm, zero.
Laptop?
Mm-mm, zero.
Nie wiem, elektronika.
Nie, zero.
Mm, jedzenie.
Zero.
Co? Marka.
Mm-mm, zero.
To ja nie wiem. <laughs> Co? Marka, nie wiem. Zdjęcia.
Okej. Okay. To może być siedemdziesiąt.
Aparat?
No dalej, to jest już takie pięćdziesiąt.
No, telefon?
Nie.
Czyli zdjęcia są git. To nie wiem.
Zdjęcia to jest już takie, wiesz, takie bardzo blisko tego.
TikTok.
Mm.
Nie? Ale ile?
Co?
Ile?
Zero, zero. TikTok zero w ogóle całkiem.
Zdjęcia. Ramka.
Mhm.
Tak?
No.